Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy wrześniowej dla osób, które mają Słońce, Księżyc, Wenus lub Ascendent w znaku Wagi. Ktoś w komentarzu napisał, że również Mars jest ważny. Wszystko jest ważne, zwłaszcza jeżeli mamy któryś znak mocno obsadzony różnymi planetami, tak? Ale to już jest jakby do sprawdzenia w naszym astrogramie, gdzie właśnie się, w którym znaku się powtarzają na przykład planety, czyli jakby będzie silnie ten znak reprezentowany. Dobrze, przechodzimy do prognozy dla ryb. To będzie prognoza ogólna, tak? Więc jakby ktoś nie znalazł odpowiedzi na swoje pytania, z jaką intencją tutaj zaczyna słuchać tego czytania, to zachęcam do kontaktu mailowego na adres, który znajduje się w opisie filmu. Jeszcze raz przełożę, żeby karty były dobrze przetasowane i zaczynamy. Ryby we wrześniu. Zaczyna się pięknie, więc albo sukces finansowy, albo spełnienie jakichś życzeń, czy czegoś, co Wam chodzi po głowie, co Wam się marzy. Tak, to jest taki róg obfitości, więc jakby mamy to, czego chcemy, może nawet trochę więcej. Na pewno jest to fajne uczucie. Dziewiątka monet to jest takie poczucie, że niczego nam nie brakuje, że mamy nadmiar nawet, możemy się dzielić. Fajne poczucie spełnienia. Co jest wyzwaniem dla Was? Sprawy domowe, mieszkaniowe, rodzinne, czwórka buław, zabezpieczenia, takie kwestie dla domu, dla rodziny, materia, poczucie bezpieczeństwa, bycie z rodziną. Jeżeli to jeszcze razem idzie w parze, tak, te finanse i to spełnienie i z tą czwórką buław, która oznacza sprawy domowe, rodzinne, no to po prostu żyć, nie umierać. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? Dwójka monet to jest albo zdecydowanie się na jakąś opcję, albo jakieś kwestie, że właśnie trzeba dokonać jakiegoś wyboru, tak? Czyli jakaś decyzja do podjęcia, jakieś więcej niż jedna opcja, z których trzeba byłoby wybrać coś, bo nie da się tak na dłuższą metę dwóch historii ciągnąć, tak? Więc jakieś tutaj decyzje, które być może już nawet dłuższy czas się domagają wreszcie, żeby się nimi zająć, jakieś sprawy, w których trzeba podjąć się jakiegoś wyboru, czy dokonać wyboru, tak. Co przechodzi do przeszłości? To jest karta zmartwychwstania, zwana też sądem, zwana też karmą.
No i powiedziałabym tak, no, karta Zmartwychwstanie to jest powrót spraw starych, spraw z przeszłości do załatwienia. Ale tu wynika, że Wy we wrześniu sobie już z tym poradzicie, że to powinno być zamknięte, bo to są takie sprawy, które wymagają dokończenia albo jakiegoś rozwiązania, wyjaśnienia czasami. Tak, czasem sprawy formalne, czasem sprawy, które trzeba po prostu podomykać. O czym myślicie? Co macie w głowie? Kapłan oznacza dużo spraw. To jest też rodzina, też, bo tutaj może akurat to iść u Państwa w parze. To są sprawy związane z hierarchią, czyli albo właśnie, jeśli dotyczy to rodziny, to właśnie kwestie dzieci, rodziców, małżonków także, bo to jest także karta małżeństwa, czyli takiego mówię o formalnym związku. Sprawy związane ze spadkami, podziałami majątku, wszystko, co jest związane z rodziną. Jeśli zaś dotyczyłoby to hierarchii na poziomie zawodowym, no to jest tutaj ktoś, kto jest naszym mentorem, może naszym szefem przełożonym i gdzieś tutaj jest na tej linii jakieś sprawy będą, które gdzieś może Was zajmują, gdzie trzeba coś rozstrzygnąć, gdzie może ktoś zarządza, może to Wy jesteście z osobami zarządzającymi, macie podwładnych i jakieś tutaj sprawy Wam głowę zajmują teraz, związane właśnie z Waszą jakby rolą, którą pełnicie. Ktoś mi zarzucił, że nadużywam słowa jakby. Chciałabym, żeby ta osoba nagrywała na swoim kanale coś i nie popełniła nigdy żadnych jakichś językowych takich, nawet nie pomyłek, bo ja nie uważam tego za pomyłkę, tylko po prostu tak się mówi. No to czasami tak się nadużyje jakiegoś słowa, prawda? No ale jak się chce przyczepić, zawsze się można przyczepić. Dobra, idziemy dalej. Co w najbliższym czasie? Paź mieczy. To paź mieczy dotyczy młodych osób, ale dotyczy też zainteresowań jako hobby, jako coś nowego, co gdzieś nas wciąga, jak również zdobywanie wiedzy na jakiś temat, konkretnej wiedzy, czyli mam się dowiedzieć czegoś na ten i na ten temat. Muszę zasięgnąć informacji w tej i w tej sprawie. To jest takie zdobywanie informacji, bo żeby podjąć na przykład jakąś decyzję, muszę mieć dostęp do informacji, muszę mieć pełen obraz sytuacji, więc albo dzieci, albo ktoś, kto się uczy, zdobywa różne informacje na jakiś temat, To jest też karta osób, które plotkują lub do Was mogą docierać jakieś plotki, bo to są takie czasami informacje, które są zdobyte gdzieś tam okrężną drogą. Ktoś powiedział, ten temu powtórzył, a tamta słyszała, a ten powiedział. No i dochodzi do nas informacja, która jest w połowie prawdziwa, a w połowie gdzieś tam coś dodane. Ale jakby niekoniecznie, bo to jest też jakby docieranie do czystej informacji, która nas interesuje. Wasze nastawienie w tej sytuacji. Karta Świat. Jesteście otwarci. Bardzo pięknie. To jest również karta zakończenia jakiegoś etapu, domykania czegoś, ale to domykanie to nie jest zamykanie się, absolutnie. To jest domykanie czegoś w takim celu, żeby na nowe się otworzyć, czyli tam to już było, oddycham, tak, liczę do 10 i zaczynam nowe, bo czasami nie możemy ruszyć z miejsca, jeśli jakichś drzwi nie zamkniemy, jeśli jakichś spraw nie dokończymy, a wygląda, że dokończycie. Jeśli jakieś sprawy się za nami ciągną, no jakby nie możemy iść z tym bagażem w świat. Tu się pokazuje, że wy jesteście otwarci. Jesteście otwarci na nowości, jesteście otwarci na nowe znajomości. Może podróż, też tak może być, może podróż. Wasze otoczenie. Czwórka monet. Więc tak, albo ktoś odradza Wam puszczenie czegoś, czyli właśnie tego otwarcia się, tak? Czyli żeby z czegoś zrezygnować, żeby no nie wiem, pilnować czegoś, może oszczędzać, albo ktoś w Waszym otoczeniu trzyma się właśnie jakichś spraw, których nie może puścić, tak? Bo jeszcze raz powtórzę, to jest karta, która mówi o Waszym otoczeniu, ale jakby w takim względzie o Waszym otoczeniu, które na Was wpływa. Więc albo ktoś wpływa na Was, żebyście Wy się trzymali czegoś sprawdzonego, albo ktoś w Waszym otoczeniu kurczowo trzyma się jakichś swoich, nie wiem, przekonań, jakiegoś miejsca, może jakiejś osoby, jakiejś, nie wiem, pracy, firmy i tak dalej. Wasze nadzieje lub obawy. Tu jest karta pracy, więc powiedziałabym, że to jest bardzo takie neutralne. Jeżeli zdaję sobie sprawę, że jeżeli chcę mieć 9 monet, to najpierw musi się pojawić 8 monet. Czyli żeby mieć to, trzeba na to zapracować. Podjąć decyzję, mocno się w to zaangażować, wykazać się aktywnością, wykazać się tutaj zaangażowaniem, pracą, wysiłkiem i do tego właśnie dojść, co jest dla nas ważne, na czym nam zależy. I rezultat, karta pustelnika. Pustelnik to jest szukanie rozwiązania, to jest też taka potrzeba, może nie zawsze potrzeba, może czasami sytuacja, która wynika jakby nie z naszej woli, Że jesteśmy sami, mamy może poczucie samotności, może jakby, a może to też oznaczać samotną podróż, pracę w samotności. W ogóle praca to się u Was bardzo mocno pokazuje, bo to jest karta Panny. Panna to, archetypem Panny jest praca, tak? I to jest, jeśli chodzi o pustelnika, oznacza pracę w samotności, czy pracę samodzielną, czy pracę na własny rachunek, jakby coś, za co jesteśmy sami odpowiedzialni. Natomiast ósemka monet oznacza pracę po nocach, taką czasami nawet ponad miarę, także na czymś nam bardzo zależy. Czyli powiedziałabym, że dosyć możecie być zajęci i na tyle się w coś zaangażować, że możecie nawet nie mieć czasu i chęci, żeby gdzieś tam towarzysko się udzielać. A jeśli już jakiś wyjazd, jakaś podróż, no to może właśnie dlatego, żeby od ludzi, od towarzystwa, może od domu, może od pracy, może niektórzy urlop mają we wrześniu, się troszeczkę tak odsunąć, tak? Złapać dla siebie trochę oddechu, mieć dla siebie czas, no po prostu odpocząć od ludzi, mówiąc najbardziej wprost. Mocno się tutaj zarysowały znaki ziemskie, byk, panna, koziorożec. Koziorożca to akurat nie widzę, no ale to są znaki ziemskie. Mamy 1, 2, 3, 4 karty monet, czyli też znak ziemi, więc powiedziałabym, że sprawy, które dotyczą materii, w tym miesiącu będą istotne, zabezpieczenia, sprawy domowe, rodzinne, zarobki, firma, zarządzanie majątkiem, tego typu energia tutaj we wrześniu. Zresztą to jest miesiąc Panny i to jest czas tak właśnie zejść na ziemię. Rada dla Was na miesiąc wrzesień. Królowa Mieczy to jest karta, która mówi o uniezależnianiu się, więc powiedziałabym, że też dla niektórych tutaj, nie wiem, może tu ktoś będzie, tak sobie myślę, o coś z mieszkaniem, może wyprowadzka dla niektórych, może uniezależnianie z pracy, czyli na przykład zwolnienie się z pracy i pójście, że tak powiem, na swoje, albo pójście jakąś inną drogą. Generalnie Królowa Mieczy mówi o myśleniu, które jest niezależne zupełnie od nikogo, o samodzielności, właśnie o samodzielnym myśleniu, czyli nie muszę słuchać tego, co mi mówi ktoś, bo mam swoje zdanie, jak to mawiał klasyk, i się z nim zgadzam. Więc to i jeszcze jedna sprawa, jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, siadamy, wyjaśniamy na chłodno, rozmowa bardzo rzeczowa, bardzo taka klarowna, asertywna. Dla niektórych sprawy formalne, może coś trzeba odpowiedzieć na jakieś pismo, może gdzieś coś trzeba złożyć, jakieś podanie, odebrać coś, nie wiem, jakąś decyzję urzędową, takie rzeczy. Tyle ode mnie, życzę Wam udanego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.